Szanowni mieszkańcy gminy Kostrzyn, zachęcamy do korzystania z portalu e-urząd Kostrzyn WLKP.pl. Zaloguj się za pomocą profilu zaufanego lub e-dowodu i załatwiaj sprawy w urzędzie, nie wychodząc z domu. Dzięki platformie złożysz wnioski podatkowe, a także z zakresu zagospodarowania przestrzennego i dotyczące nieruchomości. Złożysz także deklarację na podatek leśny, rolny, od nieruchomości oraz od środków transportowych. Dzięki stronie e-urząd Kostrzyn WLKP.pl złożysz także wniosek o wydanie dowodu osobistego czy świadczenie rodzinne 500+. Możesz także sprawdzić swoje punkty karne czy termin ważności dokumentów tożsamości. Korzystaj z platformy komunikacyjnej Urzędu Miejskiego w Kostrzynie e-urząd Kostrzyn WLKP.pl.